Co jest grane? Przecież mieliśmy się trzymać razem, Kevin! Ale poważnie, no wracaj!
Co?
<laughs> No, Kevin, kto jest teraz bohaterem?
Najlepszy wynik.
Najlepszy wynik Gwen i Kieł.
Nie mamy na to czasu! Słuchaj mnie, Kevin, nie lubię cię, ty nie lubisz mnie i moich kosmitów. Ale jeśli mamy wygrać, będziemy musieli współpracować, rozejm, ale prawdziwy.
Ach, dobra, ale to trwa tylko do końca tej walki.
Au! I wracamy do laserowania.
Tak, bo razem jesteśmy szesnastoręki!
Rany, miałeś zrobić najprostsze dodawanie, a i tak źle.
Po co mi matma do gry w laserberka? Przeładuj broń.
Szybko, lecisz za mną!
Za tobą? Od kiedy szefujesz?
Dobrze wiem, co robię, rób co ci każę.
Na nich!
Pięknie otoczyli nas. Bardzo sprytnie, Kevin.
Może i otoczyli, ale jesteśmy lepsi!
Ale ekstra! Naprawdę wygrywamy i już prawie doganiamy Gwen. A skoro już o niej...
Ben, nie, stój! Nie będę ostatni w tabeli wyników!
Rób co trzeba. Dokończ, co zaczęłaś.
To nic osobistego, Ben. To po prostu są zasady gry.
Ja normalnie nie wierzę, że ona we mnie celuje. Nie! Kevin, nie! Dlaczego odebrałeś mi tę piękną chwilę? To ja powinienem być wspaniałym bohaterem! Nie!
Nie!
Hej, luz! Chciałem, żeby Gwen strzeliła w mój Omnitrix, żebym znów się odmienił.
Cii, Kevin, cii, już po wszystkim.
A co wy w ogóle robicie?
Ja tam nic nie robię! Teraz się ocknąłem! Na tablicy wyników było krótkie spięcie.
Chyba już nieważne, kto naprawdę wygrał. Ostatecznie najważniejsze, że czegoś się nauczyliśmy.
Zaraz wszystko naprawię.
Haha, tak! No i masz, Ben! Woohoo! Dziadku, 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 dziadku,
Gratuluję, Gwen.
No, a my możemy znowu być zaciekłymi wrogami.
Ech, wcale mi się to nie podoba.
Co?
Bo walka z twoją kuzynką była jedną z najcięższych, jakie stoczyłem w swoim życiu. Zmieniła się kolejność na mojej liście wrogów. A poza tym, ona jest dużo twardsza niż ty.
Dobrze się spisałaś. Gdybyś szukała roboty, daj mi znać. Masz wizytówkę.
To wizytówka laserowego miasta. Co, ty tu pracujesz?
Tak, ja tutaj sprzątam. Do zobaczenia.
Ty mówisz poważnie? Porzucasz mnie jako dawnego wroga z powodu Gwen?
No cóż, może przy następnym spotkaniu pokażesz, że jesteś silniejszy. Ale tymczasem, cześć, dzieciaku!
Wiem, że nie powinno mi być przykro, ale jest! Czemu nie mogę się z tym pogodzić?
Ben, czy chciałbyś coś teraz powiedzieć kuzynce?
Ach, moje gratulacje, Gwen. Tym razem wygrałaś, ale chyba możemy się zgodzić, że jesteśmy na tym samym poziomie.
Tak, ale wyłącznie ja zdobyłam puchar dzieciaku. Tak, jipi!
O! O!
Zwyciężyłam! <laughs>